Aha. Adam?
Tak.
Masz prąd?
Nie.
Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, ja jestem Ewa, a to kanał Rajskie Rośliny. <clears throat> Cześć, witajcie ponownie. Ale to jest dziwne, po tak długim czasie znowu gadać do siebie w kamerce. Jednakowoż, tak jak widzieliście w poprzednim filmiku, mieliśmy w planach przeprowadzkę, która się udała. Co prawda nadal czekają na nas sprawy remontowe. Na przykład drzwi od łazienki jeszcze nie mamy, <laughs> ale to bardziej zawiła sprawa. Tymczasem, korzystając z wolnego popołudnia, chciałabym doprowadzić naszą kuchnię o taki jeden poziom wyżej. Teraz możecie zobaczyć, jak prezentuje się nasza szuflada. Zarówno ta ze sztućcami, jak poniżej z garnkami. Nie ma się najlepiej. Przydałaby się tam lekka organizacja. I po miesiącu nareszcie zebrałam się na zakup wkładów do szuflady. I czegoś jeszcze? Chyba tylko wkładów. Zamówiłam jeszcze taką deskę jako wypełniacz, ale to zaraz Wam pokażę. No i tak, dlaczego tak długo nie było filmów na kanale? Trochę zmęczenie poprzeprowadzkowe, trochę nie mogłam się przyzwyczaić do nowego układu. Długo też nie miałam swojego biurka komputerowego, bo złożyliśmy je w zasadzie tydzień temu, może z 10 dni minęło, odkąd jestem w stanie usiąść porządnie przy komputerze, wygodnie. <laughs> Całe szczęście, że przeprowadzaliśmy się dosłownie 4-5 kilometrów, <laughs> bo jeżeli byśmy mieli zmieniać całkowicie miasto, to ja nie wiem, jakby to wyglądało. A wracając do wkładów, to w zasadzie zamówiłam dwa, żeby sobie jeden wybrać. Jednak na stronie internetowej kliknęłam i opłaciłam, jednak okazało się po fakcie, że towaru nie ma. Przyszedł więc tylko jeden wkład na sztućce, no i mam nadzieję, że to będzie ten, który chciałabym wybrać. Troszkę się wygiął, ale mam nadzieję, że będzie ok. Tutaj jest też wkład do szuflady, do biurka. Fajny. Taki całkiem porządny ten plastik, ale to odłożę tutaj.
Tak się składa, że w kuchni mamy tylko jedną dużą szufladę, którą się udało tutaj <laughs> z tej strony, jak mnie widzicie, upchnąć. Jest jeden pion, jest jedna szuflada na sztućce i dwie szuflady poniżej, bo tak to tutaj mamy pralkę, a tu zmywarkę, a tutaj jest miejsce na rzeczy organizacyjne, takie około sprzątające pod zlewem, więc szuflada również tam jest mało użyteczna z racji na małą ilość miejsca. A tymczasem wkład. Fajnie się prezentuje. No fajnie, ale może nie za 108 zł z groszami. Co poza kadrem, to nie kuje w oczy, nie? <laughs> To już jest okej. Zmiana kadru. <laughs> Na razie wrzucam wszystko jak leci, a organizacją zajmę się później. Ostatnie dwa cygara kubańskie. Ech. Także... Dobra, czyli potrzebne jest skrócenie na głębokość. Albo nie? Sprawa wygląda tak, że on tutaj opiera się o tył szuflady. I w sumie mogłabym to obciąć, ale w zasadzie fajnie, jak to jest takie lekko pochyłe. Teraz sobie jeszcze pomyślałam, że w sumie fajnie byłoby to przetrzeć. Adam!
Tak?
Przyszedłbyś na konsultację? To tak, pierwsza rzecz to do darmowej wysyłki. <laughs> Wzięłam jeszcze tą deskę, tak, to jest na wypełnienie. Czy chcemy ją?
Spoko.
Tylko że kosztuje 108 zł.
Ile?
No więc dlatego odłożyłam ją do zwrotu. <laughs> Też zwariowałam, jak zobaczyłam tą cenę. Myślę, kurde, fajne wypełnienie, takie, nie? Że tu akurat zrobili deskę pod wypełnienie do tego i takie, nie? Że fajne.
Pomierz ją i ja to ogarnę za grosze jakieś.
No właśnie, można, no. A druga sprawa jest taka, że tu się jakby, mogę to skrócić i wtedy nie będzie się tu opierało, a teraz się opiera i mamy taki lekki pochył, ale to też nie jest złe, bo w sensie fajnie tak sztućce się będą... Nie? Czy chcemy to skracać?
Myślę, że spoko.
Dobra. No i mały fuck up, bo chciałam tę <laughs> przegródkę na herbatki i chyba zostanie mi tylko tutaj miejsce.
Dobra, więc no nie jestem przekonana co do efektu końcowego. <laughs> Tu jeszcze trafią sztućce, tylko te, które mamy, wszystkie są w myciu. Dobra, małymi krokami. Trochę zaczęłam w górnej szufladzie, <laughs> teraz ogarnę z grubsza w dolnej szufladzie, a potem będziemy się szczegółami zajmować, bo nie ma też co tak wszystkiego naraz. <laughs> Czekoladę i te musli wyciągnęłam z górnej szuflady, żeby wrzucić do dolnej, a teraz wyrzuciłam na blat. Na przykład słodycze chciałabym, żeby były w jakimś pudełku. Mam takie 4 pojemniki, w których chciałabym, żeby był cukier, mąka. Są już umyte, przygotowane. Czas na mycie. O nie, tu ubity. Ciekawe, czy to ja? <laughs> Czy takie kupiłam? Te pojemniki są z Pepco. 15 albo 20 zł. Nie będę. I wracamy tu do szuflady. Szału nie ma, ale chyba na moment obecny jest ok. Jest dużo lepiej niż było. Jedyne co to nadal potrzebne jest pudełko na te wszystkie słodycze. Ale już pierwsza szuflada prezentuje się, no nie wiem jak to ująć, <laughs> lepiej. Bardziej zorganizowana jest. Więc na ten moment się na tym zatrzymamy. A tak się składa, że pomimo tego, że nie widzieliście mnie tu na kanale, to ja cały czas próbowałam coś nagrywać <laughs> z różnymi skutkami. Dlatego część tych materiałów chciałabym Wam pokazać teraz. Materiał, który za chwilę zobaczycie, może być jeszcze bardziej chaotyczny niż ma to miejsce zazwyczaj. Bo raczej zdajecie sobie sprawę, <laughs> jeżeli widzieliśmy się już tutaj na kanale, że moje filmy nie należą do najbardziej zorganizowanych. Witam Was z nowego mieszkania. Niedługo warunki do nagrywania powinny być dużo bardziej przyjemne dla oka. W ramach nagrody. Aha. Adam?
Tak.
Masz prąd?
Nie.
No, to fajnie. A nie masz telefonu? Latarkę, żeby włączyć.
What the fuck? A ty włączałaś coś?
Nie, no w sensie żarówkę podłączyłam, ale to już tak z 2 minuty wcześniej.
Ty, jak to nie u nas?
Ktoś coś się dzieje na korytarzu. Idźmy wyjść. Bo one przeskakują, jak wybijamy coś.
Ta.
A to wszędzie. Oj. No niech to. I gdzie tu człowieku nagrać filmik?
Ja miałem iść na Team Hunt.
No halo, moja paczka, jak ją mam otworzyć?
Co?
No bo już się zabrałam. I miałam wszystko gotowe. A tu dupa. Wydaje nam się, że w budynku obok odzyskali już prąd, ale u nas nadal ciemno. A niedługo musimy wyjść z mieszkania, więc otwieram paczkę <laughs> w warunkach, jakie są. Hoje te są ukorzenione. A, no i są to hoje. Trzy ukorzenione hoje. O, już paczek. Cieplusi. Buziek. Buziek. A, patyk, patyk, patyk. Ale zakutane. Wow! Wow! Ale jest duża. Hoja rotundiflora. Rotu co? <laughs> Rotundiflora. <laughs> A ja tą akurat mam, tylko taką malutką. Ale zapomniałam, jak się nazywa.
Walka.
Ale mnie twoja obecność stresuje. Ui.
Gdyby nie brak prądu, nie byłoby mnie tutaj.
No tak, no takie mamy warunki, z takimi pracujemy, ale okropnie poza moją strefą komfortu.
To nie zapłacił za prąd.
Czuję się jak... A, mamy prąd!
Dobry, dobry timing mam.
Ujej! <laughs> Musiałam powiedzieć, że się stresuję?
Nie, więc to nie zapłacił za prąd, bo włączyli go.
No, no. Aha!
Niestety z racji na długość filmiku komputer lekko zaczął mi odmawiać posłuszeństwa. Dlatego filmik <laughs> ukaże się w dwóch częściach. Ta jest pierwsza. W następnej je rozpakujemy oraz pokażę Wam, jak mają się teraz. Po miesiącu, odkąd przyszła paczka. A widać ciekawe wzrosty. Także stay tuned. Jeżeli film jest już dostępny, to widzicie powyżej okienko. Na razie!